O przeznaczeniu i zamanifestowanych pragnieniach. Oparty na naukach Ramthy. Kto tworzy twoje przeznaczenie? Wielu uważa, że to jakaś energia spoza nich manipuluje wszystkimi i powoduje, że wszystko się dzieje, ponieważ zdejmuje z nich odpowiedzialność za ich życie. Ale ty kontrolujesz swoje przeznaczenie. Jesteś twórcą każdej chwili swojego życia poprzez to, co myślisz i czujesz w tej właśnie chwili. Pozytywne myślenie generuje pozytywne życie. Negatywne myślenie generuje dla nas straszne sytuacje i problemy. Przede wszystkim emocje, które generujemy na podstawie tych uczuć, są najbardziej krytyczną energią w naszym życiu. Przyjemna, satysfakcjonująca i harmonijna emocja wprowadza nasze umysły i ciała na wysoki poziom szczęścia i osiągnięć. Szczęśliwe uczucie skupia nasz umysł na tym, że możemy osiągnąć wszystko, co chcemy, nawet jeśli wydaje się to niemożliwe. Nawiasem mówiąc, nie ma rzeczy niemożliwych, jest tylko nasze przekonanie, że rzeczy są niemożliwe do osiągnięcia. Musimy pozbyć się tego poczucia niemożliwości i wyobrazić sobie z wielką radością, że wszystko jest możliwe. Kiedy to wiesz, tak się stanie, bo cokolwiek zechcesz i cokolwiek znasz jako prawdę w swoim istnieniu, stanie się to twoją rzeczywistością. A jak manifestują się twoje pragnienia? Pragnienie to nic innego jak myśl o spełnieniu widziana przez przedmiot, istotę lub doświadczenie. Cokolwiek myślisz o spełnieniu, na jakie pozwalasz sobie poczuć, opuszcza twoje ciało poprzez pole elektromagnetyczne. Wchodzi w przepływ świadomości, aby wyciągnąć wszystko, co wywoła to samo uczucie, z pragnienia doświadczanego w twoim ciele. Im pełniej i intensywniej to pragnienie jest odczuwalne w twoim ciele, tym pełniej się spełni. Im więcej wiesz z absolutnym przekonaniem, że twoje pragnienie zostanie spełnione, tym szybciej się przejawi, ponieważ całkowita wiedza jest wysoką częstotliwością, która wzmacnia oczekiwanie wysyłane przez pole aury, wzmacniając w ten sposób twoją moc do zamanifestowania twoich pragnień. Wszelkie myśli, które pozwolisz sobie poznać poprzez swój niezwykły umysł, staną się doświadczoną rzeczywistością, widzianą najpierw w twoim umyśle, a następnie poprzez warunki życia. I cokolwiek zechcesz, poprzez wiedzę masz możliwość zamanifestowania się w swoim życiu w mgnieniu oka. Mam nadzieję, że wkrótce osiągniesz swoje wyniki. Dziękuję, dziękuję, dziękuję.